Airbus A380, największy komercyjny samolot pasażerski, jaki kiedykolwiek zbudowano, był niegdyś ikoną europejskiej inżynierii lotniczej. Jednak pomimo swoich ambicji oraz imponujących cech nie udało mu się osiągnąć celów komercyjnych. W tej analizie zagłębiamy się w początki A380, jego charakterystykę techniczną, wyzwania napotkane podczas jego rozwoju oraz czynniki ekonomiczne, które ostatecznie doprowadziły do jego upadku. Usiądźcie wygodnie i zapraszamy na kolejny odcinek na kanale aTech. Historia A380 rozpoczęła się jako próba podważenia przez Airbusa supremacji Boeinga 747 Królowej Przestworzy, który zdominował rynek samolotów szerokokadłubowych od lat 60. ubiegłego wieku. Zainspirowany trendami na rynku podróży gwiazd i wyzwaniami związanymi z rentownością 747, Airbus rozpoczął projekt A3XX pod koniec lat 80., mając na celu stworzenie samolotu o bardzo dużej pojemności, oferującego najwyższy komfort i niższe koszty operacyjne. Po latach prac rozwojowych A3XX przekształcił się w A380, powietrznego giganta zdolnego przewieźć do 853 pasażerów w niezrównanym komforcie. Dzięki imponującym wymiarom 80-metrowej rozpiętości skrzydeł i 84-tonowej ładowności A380 był najnowocześniejszym samolotem w dziedzinie inżynierii lotniczej. Wyposażony w potężne silniki i oferujący znaczną autonomię lotu, zapowiadał rewolucyjne wrażenia z podróży. Droga do sukcesu nie była jednak pozbawiona pułapek. Znaczne opóźnienia w rozwoju, zwłaszcza z powodu złożonych problemów z okablowaniem, doprowadziły do dodatkowych kosztów i rosnącej presji na harmonogram produkcji. Ponadto incydenty techniczne, takie jak awarie silnika, nadszarpnęły początkowo nieskazitelną reputację A380 i doprowadziły do znacznych wydatków na naprawy. Pomimo swoich imponujących cech, A380 ostatecznie stanął w obliczu poważnych wyzwań ekonomicznych. Zmiana preferencji linii lotniczych w kierunku mniejszych, bardziej wydajnych samolotów w połączeniu ze spadkiem popytu na podróże długodystansowe typu hub and spoke sprawiły, że A380 stał się mniej atrakcyjny na rynku. Wysokie koszty rozwoju i potrzeba zapełnienia dużej liczby miejsc dla pasażerów, aby osiągnąć rentowność, podważyły jego ekonomiczną opłacalność. W końcu wiadomo, że niewypełniony samolot to puste generowane koszty, a w przypadku wypełnienia całego samolotu logicznym jest, że rentowność automatycznie się zwiększa. Od momentu wejścia do służby legendarny A380 wykonał ponad 800 tysięcy lotów, z powodzeniem przewożąc ponad 300 milionów pasażerów na całym świecie. Ponieważ produkcja tego giganta przestworzy dobiegła końca, A380 będzie latał jeszcze przez wiele dekad. Airbus pozostaje w pełni zaangażowany we wspieranie operatorów A380 i ich flot, zapewniając ciągłość i niezawodność tego kultowego symbolu lotnictwa komercyjnego. Oficjalna premiera Airbusa A380 przez firmę Airbus w grudniu 2000 roku zapoczątkowała ambitną erę w lotnictwie komercyjnym. Jednak pomimo początkowych nadziei i oczekiwań, A380 miał najkrótszą żywotność spośród wszystkich modeli europejskiego producenta samolotów.
Jego produkcja, która rozpoczęła się od wyprodukowania pierwszych skrzydeł w 2002 roku, trwała zaledwie 19 lat, aż do dostarczenia ostatniego samolotu do Emirates w 2021 roku. Okres ten ulega dalszemu skróceniu do 14 lat, jeśli weźmiemy pod uwagę pierwszy samolot dostarczony do Singapore Airlines w 2007 roku, co podkreśla krótkie istnienie tego behemota na niebie. Pomimo dołożenia wszelkich starań, Airbus nie był w stanie zapełnić początkowych oczekiwań dotyczących popytu. Z 1400 jednostek zaplanowanych na rynek bardzo dużych samolotów dostarczono tylko 251. Liczba ta odzwierciedla nie tylko wyzwania stojące przed A380 na rynku, ale także skalę rozbieżności między optymistycznymi prognozami a ekonomiczną i operacyjną rzeczywistością lotnictwa komercyjnego. Jest to po prostu cud inżynierii, który zawsze wyróżniał się na zatłoczonym niebie lotnictwa komercyjnego. A380 to znacznie więcej niż tylko samolot. To doświadczenie samo w sobie. Wyobraź sobie, że wygodnie rozsiadasz się w fotelu, a następnie zdajesz sobie sprawę, że masz znacznie więcej miejsca niż zwykle. To jedna z pierwszych rzeczy, która rzuca się w oczy po wejściu na pokład A380. Dzięki dwóm przestronnym, pełnowymiarowym pokładom samolot ten daje prawdziwe poczucie przestrzeni, niezależnie od tego, czy siedzisz w klasie pierwszej czy ekonomicznej, a swoboda poruszania się na pokładzie jest po prostu nieporównywalna. Nie bez powodu A380 jest samolotem preferowanym przez wielu pasażerów. Niezależnie od tego, w której klasie podróżujesz, z pewnością będziesz cieszyć się niezwykłymi wrażeniami z lotu. Do tego dochodzi nieco magiczny aspekt podróżowania tak dużym samolotem. To jak posiadanie własnego małego zakątka nieba, w którym można się zrelaksować i cieszyć lotem w spokoju. A380 błyszczy jednak nie tylko od strony pasażerskiej. Jako pionier innowacji w branży lotniczej Airbus przesunął granice w tym samolocie. Nie tylko oferuje on wyjątkowy komfort, ale także wyznacza nowe standardy w zakresie trwałości i wydajności. Dzięki niskiemu zużyciu paliwa na pasażera i obniżonemu poziomowi hałasu, A380 jest ekonomiczny dla linii lotniczych. Porozmawiajmy też o jego kompatybilności z istniejącą już infrastrukturą lotniskową. Zaprojektowany z myślą o ułatwieniu operacji naziemnych, A380 umożliwia szybkie wsiadanie i wysiadanie, skracając czas oczekiwania pasażerów i linii lotniczych. A fakt, że może on korzystać z istniejących bramek lotniskowych przy niewielkich modyfikacjach, jest po prostu genialny. Tak więc, choć niektórzy mogą uważać A380 za zbyt drogi bądź też zbyt duży, dla entuzjastów wygodnych podróży jest to prawdziwa gratka. Dzięki swojej przestronności oraz wygodzie na pokładzie jest to doświadczenie lotnicze, które zostanie z tobą na wiele, wiele lat. Pomimo że wiele komercyjnych linii lotniczych oferuje zdecydowanie tańsze loty, wygoda ich samolotów nie idzie z tym w parze, dlatego czasami warto postawić na wygodę i luksus.
Ostatecznie, pomimo imponujących osiągów, A380 nie zdołał osiągnąć celów komercyjnych wyznaczonych przez Airbus. Anulowanie zamówień, wysokie koszty produkcji i rosnąca konkurencja ze strony mniejszych samolotów przyczyniły się do jego upadku. W lutym 2019 roku Airbus ogłosił, że zaprzestanie produkcji A380, oznaczając koniec ery samolotów szerokokadłubowych. Choć dla wielu linii lotniczych A380 przeszedł już do historii, niektórzy operatorzy nadal z powodzeniem eksploatują ten kultowy samolot. Ponadto zwiększony popyt na podróże po pandemii i niedobory nowych samolotów utorowały drogę do możliwego odrodzenia A380 na rynku lotnictwa komercyjnego. Jednak jego przyszłość pozostaje niepewna w stale zmieniającym się krajobrazie lotniczym. Czas pokaże, co się stanie. Jednak wbrew wszelkim oczekiwaniom Airbus dokonał prawdziwego tour de force w 2023 roku, miażdżąc wszystkie poprzednie rekordy i potwierdzając swoją dominację na rynku lotniczym. Sprzedając nie mniej niż 2319 samolotów w 2022 roku, europejski producent osiągnął bezprecedensowe wyżyny, spychając swoich konkurentów w cień swojego spektakularnego sukcesu. Dla porównania Boeing, pomimo wszystkich swoich wysiłków, był w stanie tylko patrzeć z podziwem na błyskawiczny wzrost Airbusa z luką prawie 800 samolotów między dwoma gigantami nieba. Ten komercyjny triumf znajduje odzwierciedlenie w imponującej liczbie zamówień netto wynoszącej 2094 samoloty po stosunkowo niewielkiej liczbie anulowanych zamówień. Wynik ten znacznie przewyższa poprzedni rekord ustanowiony w 2013 roku ze wzrostem o 590 samolotów. Ten ogromny sukces jest w dużej mierze przypisywany rodzinie samolotów średniego zasięgu A320neo, w szczególności bardzo poszukiwanemu A321neo, który zgromadził nie mniej niż 1689 zamówień netto, znacznie przekraczając najbardziej optymistyczne oczekiwania. Ale to nie wszystko, ponieważ Airbus zabłysnął również na rynku długodystansowym z 281 zamówieniami netto na A350, co oznacza najlepszy rok komercyjny w historii tego programu. Te niezwykłe wyniki potwierdzają ożywienie na rynku lotów długodystansowych, jak podkreślił prezes wykonawczy Airbusa Julien Faury w niedawnej prezentacji. Dzięki takim osiągnięciom Airbus nadal pisze historię nowoczesnego lotnictwa, podczas gdy Boeing wciąż próbuje dogonić tego europejskiego giganta przestworzy. Jak myślicie, czy kiedykolwiek uda mu się to osiągnąć? Historia A380 to zarówno saga ambicji, jak i rzeczywistości ekonomicznej w branży lotniczej. Pomimo obiecujących początków nie był on w stanie utrzymać się na rynku tak długo, jak oczekiwano. Wygórowana cena, ogromne rozmiary i cele środowiskowe doprowadziły do upadku A380. Niemniej jednak jego dziedzictwo żyje w historii lotnictwa jako symbol śmiałości i innowacji. Pomimo zaprzestania produkcji, gigant przestworzy będzie latał obok swojego wielkiego konkurenta Boeinga jeszcze przez jakiś czas. A ty, które samoloty wolisz? Daj znać w komentarzu i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale aTech. Do zobaczenia!